Wypłynęła też informacja, Luca di Montezemolo, tak, przyznał, że w swoim czasie potwierdził, że byli zainteresowani pozyskaniem Roberta Kubicy.
No jest to dosyć ciekawe i fajne, bo generalnie jest tak, że są czasami takie informacje, które człowiek zna, ale nie może się nimi posługiwać z takich czy innych względów. Chociażby ze względu na to, że zostały powierzone w zaufaniu. No ale w momencie, kiedy Luca di Montezemolo mówi coś takiego otwarcie, to faktycznie tak było. W 2009 roku, tak jak mówi Luca, Ferrari chciało, aby Robert zastąpił Felipe Massę, który w tym momencie był kontuzjowany i faktycznie ta umowa była bardzo blisko realizacji, no ale rozeszło się z tego, co mówi Di Montezemolo, o kwestie kontraktowe, znaczy Ferrari zależało na tym, żeby Massa wrócił do składu na następny rok. Robert natomiast nie chciał podpisać kontraktu tylko na kilka wyścigów, bo nie jest w takiej sytuacji, że musiał iść za wszelką cenę do Ferrari, więc jakby miał też jakieś swoje przebicie negocjacyjne i ostatecznie do tego nie doszło. No i tą wiadomość dedykowałbym wszystkim tym osobom, które jakby wątpią w to, że faktycznie Robert jest kierowcą cenionym w Formule 1 i które twierdzą, że te wszystkie plotki o tym, że się nim interesuje Ferrari czy inne ekipy, to jest, prawda, tylko taka ściema. Nie, tak nie jest. Robert faktycznie jest kierowcą, który budzi duże zainteresowanie, kierowcą uznawanym za czołowego zawodnika Formuły 1 i no, to, co mówi Luca di Montezemolo, to potwierdza i jest to jakby jedna z rzeczy, które ujrzały światło dzienne, a ja zapewniam, że wiele jeszcze było różnych rozmów, o których pewne osoby wiedzą, a pewne i nie wiedzą, natomiast było znacznie więcej na pewno niż to, co wychodzi na światło dzienne, tak więc tutaj nie mamy się co przejmować przyszłością Roberta. Jeśli będzie w stanie jeździć, to to miejsce dla niego się znajdzie.
Jeszcze wracając do plotek, powiedz, mówisz, że Jenson Button być może sam rozpuścił tą informację o zainteresowaniu Ferrari jego osobą, a kto rozpuścił informację, że Red Bull w 2013 roku mógłby pozyskać Lewisa Hamiltona? Skąd ta informacja?
No, ta informacja pojawiła się, kiedy po kwalifikacjach w Kanadzie Lewis Hamilton udał się na prywatne spotkanie z szefem Red Bulla Christianem Hornerem. Myślę, że te spekulacje też pobudza trochę Hamilton swoim zachowaniem, no bo coraz bardziej tutaj podkreśla, że ten samochód, prawda, zbyt wolny. Zupełnie nie zwraca uwagi na to, ile on zepsuł w tym samochodzie, bo to auto aż tak złe nie jest. To Lewis naprawdę zaczął ostatnio jeździć bardzo słabo. Chodzi mi głównie o jego kraksy. No i sądzę, że no tutaj nie trzeba się za bardzo przywiązywać do tego spotkania między Hamiltonem a Hornerem, ale jednak jest taki sygnał, że tutaj no, Lewisa ciągnie do teamu Red Bulla, który ma najlepsze samochody z dużym zapasem, który ma najlepszego inżyniera.
Ale też no, jeszcze jakby nie dopisujmy w składach na sezon 2013 Vettel Hamilton, bo to jakby daleka droga do tego i powiem szczerze, że strasznie by mnie to ciekawiło, jakby ostatecznie wyszło to porównanie, bo jestem przekonany, że Lewis Hamilton jest szybszym kierowcą od Vettela, ale też nie jest szczególnie mądry na torze, co widzimy ostatnio, więc to byłby to ciekawy pojedynek, prawda?
Kto byłby liderem takiego teamu?
Kierowcy, który jest trochę wolniejszy, ale aż tylu błędów nie popełnia, choć też popełnia, no i Lewis Hamilton, który no, czasami chyba traci kontakt z rzeczywistością, także poza torem w swoich wypowiedziach, ale i na torze, i który byłby szybszy, ale mógłby kilka rzeczy zepsuć. No ale to tutaj mówię, tutaj możemy sobie spekulować jeszcze daleko, daleka droga do takiego rozwiązania.